Z ogromnym zaszczytem i dumą, ale również dużą pokorą złożyłam ślubowanie, tym samym objęłam urząd wójta gminy Łąck, wspomina pierwszą sesję nowej kadencji nowa wójt gminy Iwona Sierocka. To bardzo ważne wydarzenie dla wszystkich, dodaje.
Czas już euforii i radości z tego, że zostaliśmy wybrani, przeszedł. Teraz jest czas, abyśmy razem, wspólnie z całą Radą przystąpili już do pracy. Ja już pracuję. Chcemy, aby naszym mieszkańcom gminy Łąck żyło się bezpiecznie, właśnie żeby ta gmina rozwijała się pod względem działalności gospodarczych, ale również turystyki, bo jest to piękna gmina, gdzie jest najwięcej jezior, lasów i chcemy tą turystykę jeszcze bardziej uaktywnić.
Podczas sesji ślubowanie złożyli nowi radni. Wybrano również przewodniczącą Rady Gminy, została nią Anna Śnieć, wiceprzewodniczącymi natomiast Jolanta Fijałkowska oraz Jarosław Pruszyński. Inwestycje drogowe w oświatę, ale także realizacja miękkich projektów skierowanych do kół gospodyń wiejskich, stowarzyszeń czy strażaków. To plany na najbliższe lata nowej wójt gminy Łąck. Jak przyznaje, pomysłów ma dużo.
Bardzo ważne rzeczy są takie jak drogi, lampy, oświetlenie, kanalizacje, światłowody, gazyfikacja, która właśnie jeszcze trwa, miała się skończyć w grudniu, a niestety jeszcze się nie skończyła, budowa żłobka, ośrodka zdrowia i wiele jeszcze innych inwestycji, tak aby mieszkańcy czuli się bezpiecznie, chcieli tutaj mieszkać, a nowi mieszkańcy, żeby chcieli się sprowadzać, żeby codziennie dobrymi drogami odwozili swoje dzieci do szkół, przedszkoli, ale także, żeby mieli właśnie całą tą infrastrukturę dotyczącą rekreacji i spędzania wolnego czasu. Ja nigdy nie będę dzielić żadnych radnych na komitety, z których startowali, ponieważ my jesteśmy tutaj, wójt i radni, po to, żeby działać wspólnie dla mieszkańców i dla dobra naszej gminy. I tutaj nie będzie żadnych podziałów na komitety, kto z którego komitetu startował.
Mieszkańcy gminy mają dużo konkretnych oczekiwań, będziemy starali się je na bieżąco realizować, dodaje. Jak zapewnia, jej gabinet w urzędzie otwarty jest dla każdego w każdej sprawie.
Już po raz 32 w Łącku odbyła się giełda rolnicza. Organizatorzy przygotowali mnóstwo atrakcji dla każdego, małych i dużych.
Bardzo się cieszę, że giełda rolnicza w gminie Łąck wpisała się już na stałe w kalendarz imprez i właśnie przybywa tutaj, bym powiedziała, tysiące osób, nie tylko mieszkańców nawet powiatu płockiego, ale również mieszkańców okolicznych województw, jak kujawsko-pomorskiego czy łódzkiego. Bardzo jesteśmy z tego dumni i zadowoleni. Dziękuję wszystkim wystawcom, którzy co roku tak licznie przyjeżdżają, ale na dzisiejszej giełdzie rolniczej każdy znajdzie coś dla siebie. Zarówno są tu stoiska handlowe, gdzie można kupić piękne rośliny, krzewy, ale również stoiska kół gospodyń wiejskich, gdzie serdecznie zapraszam do skorzystania i po prostu smakowania tych wspaniałych pyszności, które zostały przez te panie przygotowane.
Tegoroczna giełda zgromadziła ponad 160 wystawców. Było pyszne jedzenie przygotowane przez koła gospodyń wiejskich z terenu całego powiatu, kolorami, zapachem, ale nie tylko, kusiły tysiące kwiatów, krzewów. Można było zaszaleć.
Jest to impreza, która na celu miała pokazać to wszystko, co wieś ma do zaoferowania dla naszego regionu. Myślę, że ten cel jest bardzo dobrze realizowany, a to od zwiedzających potem się dowiadujemy, czego najbardziej chcą i co im sprawia największą radość.
Jak co roku na giełdzie nie zabrakło występów artystycznych, konkursów i dobrej zabawy.
Jedno z najważniejszych wydarzeń w skali rocznym, jeżeli spojrzymy na kalendarz imprez na terenie powiatu płockiego, czyli giełda rolnicza, wielkie święto tak naprawdę wszystkich miłośników i pasjonatów ziemi płockiej, ale przede wszystkim obszarów wiejskich, bo jest to miejsce dla rolników, dla ogrodników, dla tych, którzy podtrzymują najpiękniejsze tradycje, czyli kół gospodyń wiejskich, dla artystów ludowych. Myślę, że każdy, kto tu dzisiaj przyjedzie, znajdzie dla siebie coś interesującego.
Giełda to wydarzenie skierowane do szerokiego grona odbiorców. Towarzyszyła jej m.in. wystawa maszyn rolniczych. Można było uzyskać porady dotyczące spraw związanych z rolnictwem. Jak ryba w wodzie czuli się pasjonaci ogrodnictwa, miłośnicy swojskich smaków czy najmłodsi, dla których organizatorzy przygotowali mnóstwo atrakcji. Były również konkursy, m.in. w dojeniu krowy czy rzucie podkową. Organizatorami wydarzenia byli Płocki Oddział Mazowieckiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, Gmina Łąck, Starostwo Powiatowe w Płocku oraz Zarząd Stada Ogierów w Łącku. Dopisała pogoda, dopisali zawodnicy, ale i publiczność. Łąck tradycyjnie był wyjątkowo gościnny.
Ogólnopolskimi zawodami dzieci i młodzieży w skokach przez przeszkody Stado Ogierów w Łącku rozpoczęło sezon imprez plenerowych.
Ściągnęło tutaj bardzo dużo zawodników, bo mamy zgłoszonych 160 koni, 120 zawodników. Zawodników jest mniej niż koni, dlatego że niektórzy zawodnicy jeżdżą po prostu na kilku koniach. W różnych dyscyplinach jeżdżą na różnych koniach, dlatego koni jest więcej niż zawodników, a rzeczywiście 160 to jest liczba dosyć duża i w ostatnim czasie nie było tutaj takich dużych zawodów. To są ogólnopolskie zawody dzieci i młodzieży. Tutaj odbywają się również regionalne zawody i zawody towarzyskie. Nie mają one rangi mistrzostw, nad czym ubolewam i mam nadzieję, że w przyszłości, w przyszłym roku uda nam się tutaj zawody w rangi mistrzostw ściągnąć, ale niemniej jednak te zawody dla młodych zawodników są bardzo ważne. Oni sprawdzają swoje umiejętności, są to swego rodzaju treningi dla nich, nawet przed zawodami właśnie takimi mistrzowskimi, bo te parkury ułożone są w ten sam sposób, które potem oni mają na zawodach mistrzowskich, więc tak naprawdę no dla młodzieży są to ważne zawody. Młodzież lubi rywalizację, więc pokazanie tego, że jestem w czymś dobry i otrzymanie pucharu jest to bardzo ważne i cenne dla młodzieży.
Gratulujemy wszystkim startującym, jednak największe brawa należą się mieszkance Łącka, Michalinie Łąckiej, która wygrała dwa finały rundy młodzików i juniorów młodszych oraz rundy juniorskiej i młodzieżowej. Podczas trwania zawodów zarówno dla zawodników, jak i wszystkich odwiedzających Stado Ogierów w Łącku dostępna była strefa gastronomiczna. Dla najmłodszych przygotowano dmuchane zamki oraz przejażdżki na kucykach. Stado Ogierów w Łącku na kolejne zawody zaprasza już w niedzielę 19 maja.